Cześć Zuzia.
Cześć Julka!
I cześć Wam.
Zapraszamy Was na pytajnik mechaniczny. Cześć Wam! Dzisiaj z nami jest gość specjalny, dziekan naszego wydziału. Witamy, panie dziekanie.
Dzień dobry.
Panie dziekanie, startujemy. Ranny ptaszek czy nocny Marek?
Nocny Marek.
Kawa czy herbata?
Zdecydowanie kawa.
Sport czy kanapa?
Kanapa.
Wykłady czy ćwiczenia?
Jedno i drugie?
Pomidorowa czy rosół?
Rosół.
Góry czy morze?
Trudne pytanie, wybieram morze.
Schabowy czy czekolada?
Schabowy.
Komedia czy dramat?
Komedia.
Pies czy ślimak?
Pies.
Film czy książka?
Film.
Majorka czy biegun północny?
Biegun.
Star Trek czy Titanic?
Star Trek.
Samochód spalinowy czy elektryczny?
Spalinowy.
Blondynki czy brunetki?
Brunetki. <laughs>
Kogo dziekan nominuje do następnego quizu?
Panią prodziekan Kurek.
Panie prodziekan, proszę się szykować.